Cześć, witam Cię serdecznie na kolejnym treningu. Na tym treningu wykonamy trening full body workout, czyli popracujemy nad całym ciałem, będą troszkę płonąć nogi, trochę brzuch, ramiona. Zaczniemy od rozgrzewki. Będzie kilka ćwiczeń, każde ćwiczenie wykonujemy dwadzieścia sekund i potem przejdziemy do części głównej, w której będziemy pracować czterdzieści pięć sekund pracy i piętnaście sekund przerwy. Będzie dziesięć ćwiczeń, więc myślę, że troszkę się zmęczymy. Zaczynamy. Kochani, na początek krótka rozgrzewka. Zaczynamy od truchtu w miejscu. Mogą być różne szumy, to ze względu na mikrofon, ale myślę, że muzyka temu zaradzi. Lecimy. cztery, trzy i pajacyki. Hop, hop. Jedziemy. Mamy połowę czasu rozgrzeweczki. Super. Jeszcze cztery, trzy, dwa. Krążymy ramionami w przód i w tył. W podskokach. Na razie rozgrzewka. trzy, dwa. Stajemy szeroki rozkrok. Side lunge. Żeby delikatnie poczuć przywodziciele, musimy przygotować do większego wysiłku. cztery, trzy, dwa i jesteśmy nisko. Rozpychamy kolana, ręka w górę i druga. Jeszcze trzy, dwa i bardzo dobrze stajemy i krążymy całym ciałem. Ostatnie ćwiczenie. cztery i pięć i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I zapraszam do części głównej. Lecimy. Dobrze, kochani, zapraszam. Pierwsze ćwiczenie, które będziemy wykonywać, czyli bieg. Zaczynamy od biegu. trzy, dwa, jedziemy. Hop. Wysoko kolana, ramiona, góra, dół. Lecimy. Dawaj. trzydzieści sekund jeszcze.
Połowa czasu. Wytrzymaj, wysoko kolano. Jeszcze trochę. dziesięć sekund. trzy, dwa i luzik. Drugie ćwiczenie, stajemy w szerokim rozkroku i przysiad. Raz jedna ręka, raz druga. Zaczynamy za pięć, cztery, trzy, dwa, raz. Pamiętaj o tym, żeby kolana prowadzić na zewnątrz, w linii dużego palucha. Plecy proste. Wytrzymaj. Jeszcze trochę. trzydzieści sekund. Jedziemy. Dawaj. Hop. Dotknij. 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 Jeszcze trochę. Pracuj. piętnaście sekund zostało. Dajesz, dajesz. Hop. Hop. Jeszcze. pięć, cztery, trzy, dwa i super. Robimy podpór przodem, noga do boku. Na zmianę. Jesteście gotowi? Stajemy w podporze. Pamiętajcie, brzuch napięty, pośladki spięte i zaczynamy. Hop, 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 hop. W tym treningu będziemy łączyć elementy kalisteniczne z elementami Animal Flow. Także jedziemy. Pamiętajcie, tyłek względnie nisko. Jeszcze dwadzieścia pięć sekund. Wytrzymaj. Dawaj. Trzecie ćwiczenie za nami. Prawie, już. Dawaj. dziesięć sekund. cztery, trzy, dwa. Wstajemy. Trzeba się umyć. Dobrze. W pozycji zakrok. Hop. cztery, trzy, dwa. Jedziesz. Hop. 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 Wytrzymaj, wytrzymaj. Jeszcze trochę. trzydzieści sekund. Wiem, nogi palą, ale dasz radę. Nie ściemniaj. Jeszcze trochę.
dziesięć sekund. Uff, jest ogień. I stop. Dobrze, teraz robimy podskok, bieg, bieg, bieg i znowu podskok, bieg, bieg, bieg. Zaczynamy. trzy, dwa, let's go. Hop, raz, dwa, trzy i hop. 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 Raz, dwa, trzy i połowa czasu. Dwa, trzy i dawaj. Raz, dwa, trzy i jeszcze. Hop, hop, hop i góra. Raz, dwa, trzy i jeszcze wytrzymaj. Dwa, trzy i super. Przechodzimy do podporu. W podporze, bieg w podporze przodem. Muszę sobie ustawić. cztery, trzy, dwa, jedziemy. Wytrzymaj. Równe tempo. I oddychaj. Jeszcze trochę. Ale wykopuję sobie ten dołek. Jeszcze trochę. piętnaście sekund. Kto nie może, prowadzi nogi. Dawaj. Do końca. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ło. Dobrze. Wstajemy. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy. Hop, hop, hop. Raz, dwa, trzy. Zaczynamy. Go. Dwa, trzy. Hop, hop, hop. Raz, dwa, trzy. Hop, hop. Raz, dwa, trzy. Hop, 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 hop, hop. Dawaj, dawaj, wytrzymaj.
Twist, twist, hop, hop, hop. Raz, dwa, trzy, hop, hop, hop. Raz. Super. Teraz Loaded Beast i przechodzimy do podporu bądź dla zaawansowanych pompka. Zaczynamy. Loaded Beast i hop. Raz. Hop. I dwa. Hop. I trzy. Dawaj, dawaj. Hop. Cztery. Loaded Beast. Loaded Beast pompka. Hop. Hop. Połowa czasu. Wytrzymaj. Hop. Hop. Pompka. Hop. I pompka. Dajesz, dajesz. Chodź, nogi palą. Ramiona. Oczywiście panie mogą bez pompki. Jak najbardziej. Jedziemy. Dobrze. Wstajemy. Hop. Zaczynamy. Jeszcze chwilkę. Huh. Trzy, dwa i, i dawaj. Hop. Hop. Dawaj. Dawaj. Hop. Dawaj. Jeszcze. Wytrzymaj. Mamy trzydzieści sekund. Idealny trening na spalanie. Po świątecznym obżarstwie, sylwestrowym upojeniu. Dawaj. Jeszcze trochę. Wytrzymaj. Hop. Dajesz, dajesz. Do końca. Jeszcze trochę. Trzy, dwa i stop. Bardzo dobrze. Wstajemy. Przyjmujemy pozycję kraba. I pozycję kraba. Ręka, noga. Klatka do przodu. Trzy, dwa. Lecimy. Powolutku. Każdy w swoim tempie. Hop. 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 Jeszcze troszkę. Połowa czasu. Wytrzymaj.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, luz. Brawo. Kochani, jak się czujecie? Myślę, że możemy krótki stretching zrobić. Wstajemy w szerokim rozkroku. Lewa ręka do prawego biodra, prawa ręka do góry. Wytrzymaj. Nabieramy powietrza z wydechem w drugą stronę. Jeszcze chwilkę oddychamy. Wdech nosem, wydech ustami. I teraz do skłonu tułowia. Luźno głowa, luźno tułów. Przytrzymujemy chwilkę. Wdech nosem, wydech ustami. I krok po kręgu powoli do góry. Bardzo dobrze. Stajemy na jednej nodze. Ściągamy kolano do klatki. Nabieramy powietrza, chwytamy za kostkę, wyciągamy ramię w górę, noga do tyłu. Z tej pozycji wychodzimy nogą w przód po skosie, palce zadarte i opad tułowia, tak żebyśmy czuli cały tył uda. Przechodzimy na nogę, przyciągamy kolano do klatki. Oddychamy wdech nosem, wydech ustami. Nabieramy powietrza z wydechem, chwytamy za kostkę, wyciągamy ramię w górę, kolano blisko kolana. Nabieramy powietrza z wydechem, noga w przód, palce zadarte i opad tułowia na prostych plecach, tak żebyśmy czuli cały tył uda. Świetnie.
Wstajemy, szeroki rozkrok, ramiona w tył, zaplatamy, ściągamy ramiona w dół, klatka do przodu, głowa, czubkiem głowy rośniemy. Ściągamy ramiona w dół, a głowa do góry. Nabieramy powietrza, przywodzimy ramię, blokujemy na przedramieniu, przyciągamy. Nabieram powietrza i z wydechem druga strona. Nabieram powietrza, wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze raz wdech nosem, wydech ustami, wdech nosem, wydech ustami. Super, dziękuję za wspólny trening. Oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału i przesyłania go osobom, które według Was potrzebują. Widzimy się już za tydzień. Trzymajcie się.